Zrobiła się zima i ten staw tutaj wyparował z jakiegoś powodu i zrobiła się wielka, dziwna dziura w ziemi. Jeśli nie wiesz, co się dzieje, to w sumie no nic porywającego się nie wydarzyło ostatnio. Balbina i Dariusz wzięli ślub. I w sumie tyle. Wkraczają teraz więc w ten piękny nowy etap życia. Ich synowie się wynieśli na studia, dzieci dorastają coraz bardziej, no i jest to jakiś taki piękny nowy początek dla nich. Tyle. No nie, no wy macie bana już na zwierzęta. Proszę was. Ty? A bo ty pracę masz, no tak, ale zdążysz zrobić to jedzenie czy nie? Bo tam jak nie zrobisz mu jedzenia, to Dariusz y, u, z- zagłoduje się na śmierć. Balbina, dobra, zostaw, już bez przesady, do, do łóżka mu nie musisz podawać tych naleśniorów, dokładnie. Jan Hak, powitajmy zwierzaki o imieniu Jan i Pieselopa, tak. Oj, z tymi zwierzakami u haków to do tego jeszcze wrócimy, jak będziemy u nich grać, bo ja, ja tam mam pomysł, oj mam. Kolejny gościu z tej bandy łowców wampirów z naszego miasta, mhm. Tu się coś, tu się coś dzieje. Właśnie, poogarniaj ten ogród, po czym dupą zarywasz w te liście, tak, dokładnie. Dariusz Liściciel. Rozchodzą się wieści, krewni usłyszeli o świadectwie, jakie przyniósł ze szkoły Błażej. Uuu, ciekawe jacy krewni, no chyba Damian mu wysłał sto. O, Lara jest starym pieskiem w ogóle, nie skap... O, to jest też stary kotek, a to kochane z ich strony, że stare zwierzątka adoptują, czy tam kupia, kup, kupują. Dobrze, Dariusz, Dariusz chce z kimś pogadać. No możesz zaraz pogadać też niedługo z tym tam Błażejkiem. Spędzicie miło czas. Pogawędka, co tam u ciebie, jak tam szkoła, jak tam ocenki. U, w sumie możemy tak zaryzykować z tym dzieckiem, w sensie zarolować sobie normalnie kostką, w sumie czemu nie? Jak już macie takie pragnienia, witam w studiu. Nie ma dzieciora i dobrze. Oglądaj, a nie chcesz się do niej dołączyć do tej gry? Bozia dała dwa pady, żebyś z nich korzystał. O, ona chce, ojejku, pogadać z Damianem. O Jezu, ale jumpscare. Y, nie, ty do Damianka dzwonisz sobie. No, Balbina też ma charyzmę do nauczenia. W sumie czemu nie? Y, ja chciałam, żebyś ty z Pamelą wyszedł sobie na jakiś spacerek może. Możemy zrobić z jakiejś parceli, w sumie w sensie tymczasowo. Możemy ustawić na przykład Visitor Adjusterem, żeby tylko dzieci i nastolatki były. Na przykład zrobimy, że na przykład na basenie jest jakiś wieczór dla dzieci i nastolatków. Albo może butik przeklęty, bo tam jest plac zabaw w sumie, nie? Więc to dziesięć placów zabaw, naprawdę trzy huśtawki na krzyż, no tak to jest. Dziecko tu jest, a to jest koleżanka tej y, Lucynki w sumie, z tego co kojarzę. I ma imię jak twoja matka, więc może się z nią też zakoleguj, no. Dołącz też do zabawy świetnej. Poznaj dzieci, bo ty nie znasz żadnych dzieci. Dzieci, cip, cip. Co to jest? Czemu? Ale się wystraszyłam. Ej, ale ona jest nastolatką. Tak.
Jest w karierze przez te... Czy ona nie była z Diną na randce przed chwilą? Dosłownie w zeszłym odcinku. Co tu się dzieje? Jesteś nastolatką, byłaś na randce? Czy to, czy to zupełnie inne kobiety? I pracujesz w karierze. Czy ty po prostu nie zostałaś jeszcze zbanowana? No wyglądasz wy, wyżej, że tak powiem, więc może nie zostałaś jeszcze zbanowana. Może y, złodzieje się nie liczą do banów. No dobra, trochę, trochę średnio to wielkie wyjście wychodzi, więc idźmy do domu. O, wrócili dwa dziady małe. No i piękny będzie, piękna kolacja tutaj. No dobrze, no i coś tam jakoś tam można iść spać. Tylko też bez przesady, bo pamiętam, że to łóżko, łóżko, Boże, to łóżko do góry szybciej wysypia dzieci, więc to może ty sobie posiedzisz do późna. Okej, ty chcesz te, tych romansów z Balbiną, więc podejście sobie do góry. Nie na oczach biednego tego Błażejka. Ta cały czas chce do Damiana dzwonić. To jest takie kochane dziecko. Zobaczmy w sumie, czy o tej godzinie byłby może chętny. Tak, super. O, no tak, no tak, Błażejku. Bo ile ty masz lat, dziecko, w ogóle? Zaj- zajrzyjmy sobie do kalkulatora mojego. Masz piętnaście lat, no właśnie. Może to jest już wiek, w którym człowiek uświadamia sobie różne rzeczy o sobie. Coś by... Ale ja chcę, ja chcę może pozostawić to jeszcze otwartym tematem, że tak powiem, przynajmniej na razie. Na razie jeszcze nie, nie, nie podejmować konkretnych decyzji, tylko tak y, sprawdzić opcje. No, no właśnie, opcje są takie. Balbina ma awans na nauczycielkę trochę bardziej legitną i Pamela przyprowadziła jakiegoś dzieciura sobie. A to jest Orlando Bertino, no tak, nasz stary, dobry znajomy. No nie wiem, tak z ciekawości mógłbyś rozwijać tą relację może z Aleksandrem, z czystej ciekawości. A może go zaproś? W sumie jest wcześnie, więc... A, no cóż. <laughs> Zawsze mnie ta, ta konkretna wiadomość śmieszy w cholerę. Dobra, to przedzwoń po prostu. Weź spróbuj jeszcze raz. Nie wiem, czy to... No chyba nie. Tak! O, okej, super. Weź tutaj końcówka jesieni. Możesz się pobawić i podpalić te styrty liści. Okej, przywitaj się ładnie. Nie wiem, przyjrzyj się może po prostu. Pogadajcie sobie czy coś. A Balba, weź podaj może trochę więcej jedzenia. Kusi mnie, żeby zrobić to po prostu fabularnie dla siebie samej. W sumie tak, ja nie korzystam z tego moda wcale nigdy, absolutnie nigdy, więc możemy spróbować. Weź tam, nie wiem, poplotkuj, powymieniaj się zainteresowaniami z nim. O, o własnym ojcu plotkujesz. Siema, mój ojciec umarł w basenie. Nie kręci? Za zainteresowaniami się nie chcesz wymieniać z nim, nie macie takich samych. No cóż. <gasps> Minął ci crush. O nie. <laughs> No cóż, może potrzebujecie trochę czasu. Balba, ty masz znajomych przecież. Weź sobie Porozmawiaj ze znajomymi. W sumie no właśnie, bo tą przyjaźń z Kassandrą jest dobrze tutaj, ale ty jeszcze miałaś na początku znajomości z siostrami Caliente i mogłabyś je trochę porozwijać jeszcze w górę, żebyś nie była taką samotną wyspą. O, wy się zaprzyjaźniliście w ogóle, więc super. Czy to dziecko nadal tutaj jest? Nadal jest, kurczę, z jakiegoś powodu, mimo że jest już naprawdę późno. To weź pospędzaj czas czy coś. Aleksander, Boże. <laughs> Wszystkie po kolei trąca, tak? Mhm. O, dzisiaj sobota, więc nie idą nigdzie, więc można właśnie jakieś spotkania z dziećmi, nastolatkami robić na luzie. Możemy też Damiana zaprosić. No i mamy też ten ogród do poogarniania, bo tutaj możemy nareszcie zgrabić i spalić wszystkie liście. Dobra, kto nie ryzykuje, nie pije szampana, palimy liście. No i przechodzisz dosłownie obok tego ognia, bardzo mądrze. O, Mortimer, siema. Teraz nie będę ludzi nawet poznawać po tym, że mają kurtki. Ja w ogóle przez to, że ja w Dziwnowie gram chyba wyłącznie aktualnie, tak na dłuższą metę, nie? Dla mnie jest takie dziwne, jak po prostu ludzie w kurtkach chodzą. Tutaj w Dziwnowie, czy ktokolwiek kiedykolwiek kurtki używał, oni chyba nawet nie wiedzą, co to jest. Ty weź, yy, w sumie możesz zaprosić tego małego i tak samo możesz zaprosić yy, swojego brata. Możemy zrobić takie jakieś yy, spotkanie rodzinne. O, macie takie same kurteczki, właściwie swetry. Uroczo. A ty sobie zaproś Aleksandra, czemu nie? Damian! Ojejku, tańczą jeszcze razem, jak pięknie. Dobrze, to skoro Damian jest, to ty tutaj, Dariuszu, swojego syna zaproś. Hmm, no pff, czemu nie? Ty tutaj powitaj sobie Aleksandra. Temu to w ogóle, no chyba, no chyba już wie. O, kogo, kogo ty bierzesz? Aha, to jest chyba uczeń z Erasmusa. Przyszedł mu pokazać miłowiańską kulturę. Zaprosił go do swojego miasta rodzinnego. No, wszyscy tutaj będziecie na tą grę patrzeć. Super. Ci tutaj tańczą, w ogóle z dupy wzięte, ale no cóż. Boże, ty właśnie weszłaś jak ten srał. <laughs> Czy może być gorzej? Jeszcze nie wychodzisz, to jest najlepsze. Miłowo. Typowy dzień w Miłowie, tyle powiem. Szczepan nam myje tutaj, ojejku, Szczepan. Twój ulubiony brat tutaj y, gra, więc zagraj z nim też. Mhm. Ci, jak słodko. Weź pogadaj ze Szczepanem. Weź go tu przytul, please. Może chcesz portret mu namalować w sumie? Maluj portret yy, Szczepan. A kuku, siema, nie ma mnie. <laughs> W sumie to oddaje trochę charakter Szczepana właśnie, w tym jest rzecz. Dobra, yy, skończ, niech on już sobie odejdzie, żebyś ty mógł potem, potem w swoim czasie na spokojnie nad tym pracować. Ty chcesz z mężem robić rzeczy, a ty weź się dosiądź tutaj, tak? Weź tak może pojedynczy jakiś, pojedynczą jakąś akcję zrób. O, dobra, wróciło ci.
U, mhm, mhm. No i dobra, no i może ja bym to tak rozwijała, że oni się na razie tak kraszują trochę, ale jeszcze nic się z tego nie wywiązuje przez jakiś, jakiś czas, może dopiero po studiach, czy, bo oni chyba na studiach nie będą w tym samym czasie? Nie wiem, nie chce mi się robić obliczeń w głowie teraz, ale wydaje mi się, że na pewno nie. To może albo w trakcie jego studiów coś się może zacząć wywiązywać z tego. Czemu możesz tylko zniszczyć ten obraz, bo Szczepana nie ma? No Halko. Dobrze, godzina siódma, dzieci się cieszą, piękna niedziela, yy, zaśnieżona, a my idziemy do jakiejś innej rodziny. Wii. Yy, dobra, dalej gramy tutaj próchnami, bo wydaje, szukałam rodziny, która po prostu może, może mi się uda krótko nimi zagrać, jeśli chodzi o czas po prostu w prawdziwym życiu, że nie zajmie mi to dwóch godzin. Jeśli nie wiesz, co się dzieje tu u próchnów, no laska w ciąży zaszła, bo przechodzi jakiś kryzys aktualnie, że zarzuca się jej, że rodzinę zostawiła, więc bardzo impulsywnie miała takie: ja, porzucająca rodzinę? Nie no, patrzcie na mnie, mam rodzinę. No i sobie dziecko zrobiła ze swoim przydupasem z wioski Takemizu. Jej córki oczywiście nie są z tego faktu zadowolone. Angela zagryzła zęby i mimo wszystko stara się wspierać matkę, ale Liliana stanowczo dała jej znać, co o tym myśli, więc między tą dwójką nie jest teraz najlepiej. Pasjonuje mnie ten re- re- ręcznik tutaj, który sobie dosłownie wisi pięć centymetrów od... O co tu chodzi z ziomem? Nie ma tu żadnego wieszaka. Tak po prostu... Okej, nie pytam w takim razie. Ty dziecko jesteś już w dosyć zaawansowanej tej, nie? Tak mi się wydaje. I ten gościu miał przyjechać i nie przyjechał. Jak to w końcu było, że tak powiem? Ty masz robotę, czy tak... No masz niby. Hmm. Ty byś poszła. Tak, ty byś poszła. Chociaż może, może zostawić po to, żeby był poród? Może... Nie, no idź, idź, idź sobie do tej pracy. O, jednak nie, okej, dobra, sorry, ups, yhy. Proszę już bez dzieci zwierzątek tym razem. I chłopaka bierzemy, jak nie będzie chłopak, to... O, jest chłopak, okej, dobra. Jesteś z jakiegoś powodu rudy, no tak, bo ty masz pewnie ten, ten gen rudości ukryty, z tego co pamiętam. No dobra, no dobrze, no to szybki poród przed pracą, że tak powiem, i wracamy do roboty. Yy, imię. Hmm. Nie wiem, czemu mi przyszło Sandomierz jako słowo do mózgu w tym momencie. Nie, nie, nie nazywamy naszego dziecka Sandomierz. Weźmy Tymoteusza, to jest ładne imię, eleganckie, zgrabne. Yy, dziecko musi mieć łóżeczko, no to nie wiem gdzie, ale no cóż. Ej, bo ty masz teraz pracę dosłownie, było iść teraz, laska, okej. Tam nie możesz sobie pozwolić. O, nareszcie teraz ten gościu przyszedł, no to fajnie, no to Marysia tutaj do niego powie, że siema, dziecko jest w domu, ja idę do pracy, zajmij się. Weź tutaj, przywitaj go, ukłon zrobił. O nie, czemu tu są chem- chemiczki tutaj? Well, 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 pogadaj sobie z tym Konstantym troszeczkę w takim razie, poznaj tego gościa, bo po raz pierwszy go na oczy widzisz, a ty masz Dinę zaprosić, no cóż. Powitaj uściskiem dłoni. Kto wam wywalił właśnie śmieć? Pewnie Daniel. Yy... Ach, no cóż.
Tak, yy, tak, próchnami zagram teraz, bo się nimi najszybciej będzie grać i szybko wszystko ładnie pójdzie, bez żadnego problemu. No to macie teraz złość i niefajność, yy, okej. Ta wraca z pracy, weź tutaj, yy, tak, pogadaj z tym gościem, zaproponuj mu wprowadzkę od razu może. Jak już tu jest przez te trzy dni, to niech ja go kontroluję. O, sześć tysięcy dodał, no ciekawe, no trochę tu muszę na pewno przebudować, bo tu nawet miejsca nie ma specjalnie, żeby dla nich obu były łóżka. Chyba że on w śpiworze gdzieś tam na korytarzu albo na kanapie będzie spać tymczasowo. Pomyślimy. Gościu nie ma pracy, okej. Ma jakieś umiejki? Troszkę, kreatywnościowe przede wszystkim. No właśnie, tutaj takie ciekawe masz te pragnienia pracy. Nie wiem, co by do ciebie najbardziej pasowało. Jesteś taki aktywny dosyć, dosyć uprzejmy. Mimo że masz kreatywność, to w sumie nie masz specjalnie, w sensie jesteś bardziej poważny. Z tą aktywnością to mnie kusi trochę ten poszukiwać przygód, ale z tą schludnością to nauka też trochę. Bardziej mnie ciągnie właśnie w takiego, o, jeszcze podróże, masz duży entuzjazm. No, czemu nie? Poszukiwać przygód niech będzie. <laughs> Nie, okej, nie masz za bardzo tutaj karier dostępnych. Poczekamy w takim razie. Ty już może uszyłaś, udziergałaś, whatever. Yy, otrzymaj. A, że ja to muszę kupić teraz. No cóż, no to yy, zróbmy coś. O, dokładnie. Coś z tego zostało uszyte przez babcię. Weźmy takie z kotkiem. Oczywiście, że babcia by z kotkiem zrobiła, tak. I weź y, tutaj, zrób jeszcze zabaweczkę jakąś. Ty sobie wyjdź może tutaj na dwór, trochę świeżości zaczerpnij. Tak samo ty spędzicie sobie chwilkę ze sobą. O, kłaniając się sobie, tak. Pogadajcie o tej całej sytuacji tutaj, co się teraz w ogóle dzieje. Okej, y, tutaj zapraszamy na kanapę do spanka. I w sumie jest tak nad ranem, to ty mógłbyś też tego dzieciaka postarzyć, bo już taka trochę jest godzina. No, tak wyglądasz, jak się można było spodziewać trochę. Honoriusz, proszę cię, weź ty tutaj go troszeczkę zacznij ogarniać. Przepraszam, ale zmieniałam mody pomiędzy tym i, i, i się zresetowali, ale jedziemy dalej. Ojej, chcę się zaprzyjaźnić z tym Konstantym. Pogadajmy sobie o różnych rzeczach, yy, ponieważ mam wrażenie, że właśnie nie przeanalizowałam może jeszcze aż tak tych dynamik postaci, jak mogłam. Tak więc Karolina jako reakcja na tą zdradę Honoriusza, ja bym powiedziała, że ona jest już takim typem baby, że po prostu już jest tak stara i tyle tych lat z tym mężem przeżyła, że ona się już zupełnie jakby zamknęła emocjonalnie w tym momencie, odcięła trochę i ma takie, no tak, no dziad, no, no, no zdradził, no super, jedziemy dalej, bo jakby dużo jej życia nie dostało, ma wrażenie, że nie ma co rozdmuchiwać życia z tego powodu, w sensie no jest zła na męża, no jest zła bardzo, ale no co, co ma robić? Wyprowadzić się, co nie, więc jakby po prostu będzie teraz jak najdalej od niego, fizycznie i psychicznie. To, że Dina była zaangażowana właśnie w tą zdradę i tak dalej, to myślę, że dla Diny też może to być jakieś takie światełko alarmowe, które może ją trochę zaalarmuje, że może powinna się zmienić, powinna pomyśleć trochę bardziej właśnie nad swoim życiem. Może to będzie to właśnie ostatnia rzecz, która ją popchnie do zmiany na lepsze, bo ta, ta zmiana na lepsze się właśnie już zapowiada od jakiegoś czasu, ale jeszcze nie nadeszła. Marysia z tym gościem, no tego gościa ja bym może przebrała w jakieś normalne ubranie na co dzień, a tą Te kimono, yukatę, nie wiem co to jest. To może by nosił sobie od święta po prostu, na jakieś specjalne uroczystości i tak dalej. Kupmy rzeczy dzieciorowi. Co to jest? Bo no właśnie, pobrałam sobie miliony rzeczy różnych i nic się nie mieści. No właśnie, teraz jest, jest w tym domu taki problem, że nic się nie mieści. Marysia z tym gościem właśnie, no oni myślę, że ja, oni by dosyć szybko właśnie wzięli jakiś taki ślub prywatny czy coś. No i na pewno mi się wydaje, że te córki zaczną, przynajmniej Liliana da, zacznie dawać jej mocno do zrozumienia, że nie podoba jej się to, co się dzieje. Tymoteusz. Boże, oni mają jeszcze nazwisko Przyjemniaczek, co to ma być? No ale matka zmieni, no to on też zmieni niedługo. Tak, Boże, Karen. Kareneusz. Ja, i to było urocze, to mi się bardzo... Ale on ma fajną twarz, widać trochę tego gościa. W sensie ja jestem paskudna w rozpoznawaniu twarzy, ale faktycznie po oczach widać chyba trochę tego gościa. Co za słodkie dziecko wyszło. Dobrze, to ty sobie wyjdziesz szybciutko po ciuchy. Ci... Pozdrawiam mój ship. Czemu mój ship tańczy tutaj? Czemu oni tańczą sobie radośnie w sklepie z ubraniami? Co się stało? Ale to jest uro-, urocze w cholerę. Dobrze, co będziesz nosił, przyjacielu nasz? Może jakiś strój całościowy ci wybierzmy. Ty też jesteś już poważnym dorosłym. Może mu wiek ustawić właśnie, ale jesteś... Po-, myślę, myślę, że on jest tak podo-, podobny wiek do Marysi albo troszeczkę młodszy. Więc ustawmy ci jakiś faktycznie poważny strój, chociaż też faktycznie z tego, żebym go chciała zatrudnić w tej karierze poszukiwacza przygód, to może nie byłby aż takim poważnym człowiekiem, co nie? Może by był taki, no właśnie, żądny sławy i skarbów archeologicznych. No nie wiem, co tam ci poszukiwacze przygód robią. Ja nigdy nie grałam chyba w tej karierze. A może taki, żeby marynarę sobie, no hmm, no w sumie wygląda to elegancko właśnie dla Marysi, ze względu na jej karierę. W sumie no, no spoko, no i w porządku wygląda moim zdaniem. Czemu tą dwójkę wzięło do tańca? To ewidentnie pomysł Błażeja, bo Aleksander tańczyć to nie wyobrażam sobie tego nigdy przenigdy. No i Tekla dalej się jeszcze patrzy. Live Tekla reaction. Je, Jezu, ten gościu jeszcze wraca do domu i się akurat ta azjatycka muzyka ekranu ładowania odpala, tak? Dobrze, babcia tutaj dzieciaka bawi. Nie wiem, ten dom jest ewidentnie za mały dla ich wszystkich tutaj, ale pomyślimy, bo też, no nie wiem, niby liczę, że oni umrą, ale widzę, że oni nie umrą tak szybko. No właśnie, bo on zabawek nie ma, to jest inna sprawa. Poza, wydaje mi się, że żółwiem, którego babcia mu robiła. Gdzie to, czemu masz tyle? Okej. Co wy tu macie w tych ekwipunkach? Tam, tam masz jeszcze laleczkę, którą chyba dla córek kupiłaś, albo dla tutaj, dla dekoracji, żeby symetryczna była. To brzmi jak coś, co mój mózg mógłby zaplanować. Masz zabawkę żółwia jarniowego, że tak powiem, pozdrawiam. Yy, baw się tym. To tak będzie działać jako zabawka normalna? Ty się bawisz z tym żółwiem faktycznie, taki latający, ale on jest wielki. Nie spodziewałam się takiego wielkiego żółwiska. To jest jakby co część tego moda właśnie na robienie na drutach, który, który pobrałam, który jest właśnie no, transferem właśnie z czwóreczki. I T B H, yy, mi się wydaje, że Karolina mogłaby porozmawiać poważnie z Diną właśnie, co by było kolejną rzeczą, która, która ją naprowadzi może na chęć do zmiany. Że po prostu Karolina by jej pogadała z nią poważnie, że hej, Ja rozumiem faceci, ale bez przesady. Top dziesięć dialogów. To ty się może teraz porób, porób rzeczy z własnym dzieckiem. Dobra, pogadałaś z tą Diną, dobrze. Ty się chcesz jeszcze z Konstantym zaprzyjaźnić. Możesz to zrobić, bo to trochę urocze, że wy chcecie tak go poznać właśnie jako partnera waszej córki. No i może potem urządzimy faktycznie jakąś ceremonię weselną, chociaż kusi, żeby w trzeci dzień naszej rozgrywki, żeby w sobotę, no tradycyjny ślub w sobotę, nie? Okej, Aleksander komuś dupę truje, Marysia wraca z pracy. Pokaż mi, jaki masz strój wizytowy właśnie na ten potencjalny ślub, ale super. Nie lubisz kota? Jak możesz? Zdrada stanu na tym kanale, nie lubić kota. Dobra, wy jesteście prawie przyjaciółmi już, no to zaraz Honoriusz dołączy. Aha, tepnęłam go przypadkiem, no cóż. Lucynka! W sensie, Jezu, Esmeralda to jest, tak. Zaprzyjaźniliście się? Super. Boże, on znowu, <laughs> on chce znowu z Diną robić rzeczy. O nie, tu miałam zbagowaną tą pościel i kot przyszedł tu spać, więc teraz wygląda zupełnie, jakby kot się schował pod kołderką. To słodkie bardzo. Czy faktycznie? Tak! O ja! O ja! Kot pod kołderką! Dziecku kupmy może więcej rzeczy. Nawet nie wiem, gdzie to stawiać. Postawię tutaj mu wszystko. Jest jeszcze nie aż tak zimno. No i ty też jesteś śpiący, a nie mamy łóżek więcej. Śpij tutaj, tak, na powietrzu pięknie, pilnując syna sobie przysnął po prostu. O, ty się obudziłaś, dobra, to jest postęp w takim razie. Możesz sobie tu przyjść popisać swoją książkę, której nie pamiętam, czy ją skończyłaś, tą kucharską. Ja może faktycznie by lepiej się wyspał, jakbyśmy mu śpiwór kupili. Boże, tu nie ma miejsca <laughs> zupełnie. Tak, chodź tutaj, na pewno będzie git. Jak się położył, Boże. <laughs> Creepy będzie tutaj, o właśnie. Tak, idzie, idziecie sobie ulicą i z jakiegoś domu wystaje to, co robicie. Marysia wstaje, a bo ten ziomuś też wstał. To może właśnie zrobisz miejsce do spania teraz yy, Konstantemu. Okej, no to można by było tutaj planowanie, ślubowanie, urządź przyjęcie. A bo wy zaręczeni nie jesteście, dobra. A czy to będzie wielkie przyjęcie w sumie, czy po prostu zaprosimy? Myślę, że po prostu zaprosimy córy. Aha, Angela jest w pracy, oh well. No to może sobie będziemy musieli poczekać w takim razie. To Tymuś, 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 nauczmy cię mówić dalej. Poszukaj pracy. Nie było tego poszukiwacza przygód niestety. A nie, dobra, trochę mu schodzi ten pasek życia, to jest szansa, że może w następnym odcinku z nich umrą. Yy... Don? Okej. Boże, ja ten telewizor zbanuję zaraz. Ban telewizora tak wygląda. Mhm. Może pisz dalej powieść? Posiedź, pogadaj z mężem. Jeszcze nie mężem. W sumie oświadczcie się sobie, nie? Siwek, ty się jej oświadcz, żeby ona po tobie wzięła nazwisko. Takie przy śniadaniu. Tutaj śnieżek piękny pruszy. Jeszcze ta bransoletka. No i jeszcze pisz własną powieść, tak. Jak jakaś kuch- kurde kuchnia siostry Anastazji, nie wiadomo co, to weźmy kuchnię Karoliny. Kuchnia Karoliny, super przepisy dla całej rodziny. A bo zadzwonią do niej, to nie możemy teraz patrzeć na zaręczyny, bo Trzeba pilnować telefonu. Nie najgorzej, no to dobrze. dwa, jeden, trzy, sześć. Dostałaś za to. Dobrze, to teraz możesz zaprosić... Tak, dobrze, zaproś rodzinę. Będą obie. Okej, no to z grzeczności obie zdecydowały się w takim razie przyjść. To miło z ich strony. Przebierz się w tą kimono yukatę, nie wiem co. Weź ślub. Albo po-, powitajcie najpierw te dziewczyny, nie? Jaki o ja! No to też jest pewien, pewien sposób powitania, tak? Tymczasem ci tutaj prowadzą najnormalniejszą rozmowę, jaka kiedykolwiek istniała. Ale ona weszła z buta na ślub matki i ją policzkuje natychmiastowo. No dobrze, ciekawe. Zapraszam na ślub. Okej, czyli ślubowanie tutaj ma miejsce. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ci tak z daleka strasznie stoją. Grzeczne klaskanie. Niezręcznie to wygląda bardzo, ale no cóż. Dobrze, czyli jest Marysia Siwek, bo ta już idzie jej dupę skopać, ja to widzę. Liliana, zachowaj pozory przyzwoitości, bo to, to są pozory. Weź tutaj od, rozprosz wnuczkę, rozprosz wnuczkę, daj buziaka babci, kochanie. Babcia tutaj już z tobą spędzi czas, nie dręcz matki. Nie chcę buziaka babci, nie chcę przytulać babci, co to ma być? O Boże, ten tai chi robi jako pierwsza rzecz. Po swoim ślubie zaraz. Wzmagaj tutaj, wnuczko, bądź miła dla wszystkich. Wzmagaj w niej uprzejmość. Może chociaż właśnie z stepfatherem się tutaj miło po ten... Właśnie musimy mu wiek. Dobrze, starzejemy się. Wielkie starzenie w trzy sekundy. To jeszcze troszkę, czy może go zostawić takiego? Zostawmy go takiego, jest git. No dobrze, zostałyście wy nieśpiące tutaj w tym domu w tym momencie i chyba sobie idą. A nie, idą grać. Ej, to kochane bardzo przy tej kurcze ręce Konstantego. Wy żeście wstali. Okej, no to, no to by było na tyle z tego odcinka. Jest ciekawie. Yy, w sensie podoba mi się to, że ta dynamika rodziny przyjemniaczków się zaczyna rozkręcać właśnie może w stronę, w stronę właśnie tego, żeby ogarnęli, że mają problemy ze strony Marysi, bo jakby Daniel już ogarnął, że ma problemy trochę, mam wrażenie. Jeszcze nie zaczął nic z nimi robić, ale chyba ogarnął, no więc tak to się zapowiada. Dziękuję bardzo za oglądanie odcinka.